Witajcie moi kochani, dzisiaj powiemy sobie parę słów o uświęceniu. Uświęcenie. Co to znaczy uświęcenie? Co dla was oznacza to słowo? Ja myślę, że dla większości ludzi, którzy wyszli z Kościoła katolickiego, a większość z nas wyszła niestety z Kościoła katolickiego, niestety, z jednej strony stety, oczywiście chwała Bogu, a z drugiej strony niestety dlatego, że pewne nawyki, pewne jakby schematy myślowe pozostały, które gdzieś tam się kłębią w naszych umysłach. I uświęcenie dla większości ludzi kojarzy się z czymś takim jak to katolicy święci, czyli z takim, nie wiem, modleniem się na różańcu, klęczeniem na grochu, biczowaniem się, umartwianiem, taką ascezą i tak dalej. Natomiast uświęcenie to ni mniej, ni więcej niż oddzielenie. Warto znać to słowo i nawet można używać go zamiennie, bo wtedy ono nam się bardziej koduje. A więc uświęcenie to oddzielenie. Trzeba się od czegoś oddzielić, wtedy jest się uświęconym. Bóg jest święty, czyli jest oddzielony. Oddzielony jest od tego zepsutego świata, dlatego nie możemy go zobaczyć, będąc w tych ciałach chociażby. W tych naszych grzesznych ciałach, dlatego że w obecności Boga nikt nie mógłby przeżyć. Jeżeli ktoś zobaczyłby Boga, natychmiast musiałby zginąć, dlatego że Bóg jest święty, czyli oddzielony od grzechu. Nasze grzeszne ciała nie mogą ostać się w obliczu Boga, dlatego Bóg jest święty. A więc oddzielony, czyli uświęcony, prawda? Proste, proste i myślę, że powinniśmy to pamiętać, bo to naprawdę pomaga w wielu, wielu naprawdę rzeczach, takich codziennych rzeczach. A dzisiaj skupimy się na takim pięknym fragmencie, który mówi, że bez uświęcenia nikt nie może ujrzeć Boga. Czyli zgodnie z tym, co sobie już powiedzieliśmy, bez oddzielenia nikt nie może ujrzeć Boga. O czym tutaj jest mowa? Dlaczego nikt nie może ujrzeć Boga bez oddzielenia? Powiem wam, oczywiście wiadomo, taka pierwsza interpretacja tego wersetu jest dość logiczna, prosta, większość ludzi wie, o co chodzi tutaj w tym wersecie. Chodzi tutaj też o to, że jeżeli się nie oddzielimy od grzechu, od tego zepsutego świata, od zwyczajów tego zepsutego świata, no to wtedy nie ujrzymy Boga w sensie życia wiecznego, prawda? To jest zrozumiałe. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz, taką inną interpretację, która też może być prawdziwa. Ostatnio wpadła mi do głowy i chciałem się z wami nią podzielić. Otóż moim zdaniem bez uświęcenia nie ujrzymy Boga tutaj na ziemi. Oczywiście nie chodzi mi o ujrzenie Boga takie fizyczne, no bo jak wspomniałem na początku, nikt nie może zobaczyć Boga, ponieważ w naszych grzesznych ciałach musielibyśmy zginąć w takiej oto sytuacji i tego typu historie opisane są już w Słowie Bożym dość dokładnie, prawda? A więc Chodzi o to, że możemy ujrzeć Boga jako Jego cechy charakteru. Dlatego Filip mówi do Jezusa: pokaż nam Ojca, nam wystarczy. Oczywiście Filipowi nie chodzi o to, żeby ujrzeć Boga fizycznie, bo wie doskonale o tym, że musiałby zginąć, ale chodzi o to, żeby Jezus Chrystus jako Syn Boga ukazał cechy Boże, prawda? Jaki ten Bóg tak naprawdę jest. I my możemy dostrzec, jaki ten Bóg jest. Możemy dostrzec z kart Starego Testamentu, możemy dostrzec z kart Nowego Testamentu, ponieważ Jezus Chrystus jako Syn Boga jest Jego idealnym obrazem. Jezus Chrystus był oddzielony, prawda, od tego świata, od wszystkiego, co grzeszne. Natomiast my często, w sensie ludzie wierzący w Boga, często się nie oddzielamy od tego świata. O co mi chodzi? Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Otóż jest mnóstwo, mnóstwo w tym świecie takich zjawisk, które generują, czy też starają się, i to nawet skutecznie robią, generować nasze zachowania. Są to pewne święta, pewne zwyczaje, pewne zabobony, pewne tradycje ludzkie i tak dalej. Wiemy doskonale, że Jezus Chrystus piętnował bardzo tego typu zachowania, prawda? Sam Bóg w Starym Testamencie mówi nam, że żebyśmy nie powielali zwyczajów tych narodów pogańskich, które Bóg wypędza przed Izraelitami. I te wszystkie zwyczaje pogańskie, oczywiście one przyjęły troszeczkę inne imiona, troszeczkę inne nazwy, żeby nie kojarzyły się z jakimś molochem, z jakimś tam bożkiem pogańskim. Natomiast czynności są dokładnie takie same. Bardzo podobne, bardzo zbliżone. I nie oddzielając się od tego, nie jesteśmy w stanie ujrzeć Boga tutaj na ziemi. Bo jeżeli ktoś obchodzi wszystkie te święta, wszystkie te, wiecie, kalendarz, nasz ten taki świecki kalendarz, kiedy otworzycie na przypadkowej stronie, to prawdopodobnie znajdziecie tam jakieś święto. Albo są to jak czyjeś imieniny, no urodzin akurat nie ma w kalendarzu, ale generalnie praktycznie każdego dnia jest jakieś święto. Albo jest to święto katolickie, albo jest to święto świeckie, albo jest to dzień tego, dzień tamtego, dzień psa, dzień kota, dzień jakiegoś tam, nie wiem, czegokolwiek, prawda? Codziennie jest jakiś zwyczaj. Codziennie jest jakiś schemat. Ktoś powie, o czym ty w ogóle mówisz? Tutaj w Biblii chodzi o uświęcenie od grzechu, a nie od zwyczajów. No właśnie, od zwyczajów również, moi kochani. Bo o ile od grzechu to jest logiczne, prawda? Człowiek wierzący w Boga wie, że nie można kraść, nie można cudzołożyć, nie można kłaniać się bałwanom i tak dalej, i tak dalej. Ale Bóg mówi o czymś więcej. Bóg mówi o zwyczajach. Mówi do Izraelitów, pamiętajcie, abyście nie pełnili tych zwyczajów, które pełnią te narody, które przed wami wypędzam. I to były zwyczaje niekoniecznie związane z jakimś takim jawnym grzechem jak bałwochwalstwo. No chociażby weźmy imieniny. Imieniny to jest takie święto, które zauważcie, że istnieje tylko w krajach katolickich. Bo tak naprawdę imieniny to nie jest wasze święto. Imieniny to jest święto waszego patrona w niebie, którego imię nosicie i tak naprawdę to ten patron ma dzisiaj swój dzień i dzięki temu może wam dzisiaj błogosławić. Oczywiście wiem, że to brzmi absurdalnie i ktoś powie, nie no przesadzasz, w ogóle hiperbolizujesz i co, o czym ty mówisz. Sprawdźcie to sami. W ogóle polecam wam, moi drodzy, sprawdźcie genezę. Sprawdźcie genezę tych wszystkich zjawisk, które obchodzicie. I naprawdę będziecie zaskoczeni. Ja myślę, że to jest bardzo istotna cecha. Sprawdzać, skąd coś pochodzi, zadawać pytania, bo każde nasze zachowanie kreuje nasz obraz świata. I każde nasze zachowanie również pokazuje innym pewien obraz. Więc jest to bardzo ważne, co robimy. Nawet w takich małych detalach. Słowo Boże mówi, jeżeli ktoś jest wierny w małym, to będzie wierny i w dużym. Jeżeli ktoś mówi, to jest małe, to nie jest istotne, to w dużym też będzie szukał różnych kruczków, też będzie szukał różnych wymówek, żeby coś nie zrobić tak, jak powinno się to robić. A więc, moi kochani, uświęcenie. Nie będę tutaj wymieniał wszystkich tych zjawisk, wszystkich tych świąt, wszystkich tych zwyczajów, ale wyobraźmy sobie, że jest jakiś dzień. Dzień czegoś tam, dzień X, prawda? Dzień X. To mogą być imieniny, urodziny, to może być dzień czegokolwiek, który jest w tym kalendarzu naszym, prawda? I człowiek automatycznie jakby tak zaprogramowany był przez ten świat, że automatycznie generuje to w nim pewne zachowania. To Bóg chce, żebyśmy wypełniali Jego polecenia, żebyśmy wypełniali te zachowania, które On w nas chce zaszczepić, prawda? Dlatego Bóg mówi nam również, żebyśmy wypełniali tylko i wyłącznie to, co On nam nakazuje. I teraz pytanie, czy te wszystkie święta, czy te wszystkie zwyczaje, czy te wszystkie schematy zachowań, tak to nazwijmy, zawarte są w Słowie Bożym? Nie. Więc jeżeli Bóg mówi, po pierwsze, nie wypełniajcie tych zwyczajów, które wypełniają te narody, które przed wami wypędzam, a po drugie mówi, wypełniajcie tylko i wyłącznie to, co ja wam nakazuję, to czy powinniśmy to robić? Myślę, że nie. Dlaczego nie powinniśmy tego robić? Bo tak jak wcześniej wspomniałem, te schematy zachowań to jest tak jak program komputerowy, prawda? Ktoś napisał program komputerowy, który zawiera różne linie kodu I ten kod wykonuje pewne czynności, dzięki czemu włączając ten program mamy pewien obraz. Włączamy ten program i ten program generuje pewien obraz. Ten obraz wyświetla nam się na ekranie. To może być program, który steruje jakąś maszyną. Powiedzmy, jest to tak dla przykładu robot spawalniczy, który jest zaprogramowany. Ramię tego robota musi wysunąć się w odpowiednie miejsca, położyć odpowiednie spawy i generalnie stworzyć jakąś rzecz. Bóg też dał nam taki program w swoim słowie. I wyobraźmy sobie, że my wypełniamy ten program. Oczywiście robimy to, co Bóg chce, bo jest jeszcze jedna ważna rzecz i do tego właśnie zmierzam, że jest mnóstwo ludzi, którzy wypełniają wolę Boga, ale jednocześnie wypełniają wolę tego świata. I jest mnóstwo w Słowie Bożym wersetów, które mówią, że to jest coś złego. Słowo Boże mówi dzisiaj, dzisiaj, nie kiedyś tam, dzisiaj, konkretnie dziś, dzisiejszego dnia zdecydujcie, komu chcecie służyć. Jeżeli Jahwe jest Bogiem, służcie Jemu. Jeżeli Baal jest Bogiem, służcie Jemu. Nie stójcie w rozkroku, nie chwiejcie się na nogach, tylko postawcie nogi pewnie, albo po jednej, albo po drugiej stronie. Słowo Boże mówi nam też o Izraelitach, którzy jednocześnie służyli Bogu i jednocześnie służyli Baalom. To jest chyba najgorsze z możliwych opcji. I potwierdza to taki werset, który jednoznacznie mówi, że bądź zimny albo gorący, bo jeżeli będziesz letni, czyli zmieszasz wodę zimną i wodę gorącą, to Bóg cię wypluje ze swoich ust. Co ciekawe, Bóg nie wypluje cię ze swoich ust, jeżeli będziesz zimny. Oczywiście też nie wypluje cię ze swoich ust, kiedy będziesz gorący, no to zrozumiałe. Ale wypluje cię ze swoich ust, kiedy będziesz letni. No i wracając do tego przykładu robota spawalniczego. Otóż wyobraźmy sobie, że ten robot ma te linie kodu, które powodują, że ten robot spawa jakąś ramę, powiedzmy, okienną idealnie. No to jest to wypełnianie Bożych zaleceń. Ale jednocześnie w tych liniach kodu pojawiają się jakieś inne kody, które nie pochodzą od programisty. Jakiś wirus. Więc co się dzieje z tym robotem? On oczywiście spawa te spawy tam w tych miejscach, gdzie powinien, ale jednocześnie te ramię się wykrzywia, spawa w jakichś innych miejscach, krzywi elektrody, w ogóle powoduje jakieś zwarcia. Czy ten robot działałby przez dłuższy czas? Pewnie nie. Na pewno by się coś w nim zepsuło, ponieważ on nie działa zgodnie z wolą programisty. Takim programistą jest oczywiście nasz Stwórca i on zaprogramował nam piękne rzeczy. W Słowie Bożym mamy piękne, mamy mnóstwo Bożych świąt, mnóstwo Bożych zwyczajów, naprawdę. I kolejnym takim minusem jest to, że ludzie odrzucają te rzeczy i mówią, to w Starym Testamencie, w Nowym Testamencie Jezus wszystko wypełnił.
Wiecie, Jezus nie wypełnił wszystkiego. Jezus wypełnił święta wiosenne, a nie wypełnił świąt jesiennych. Sprawdźcie to sobie. Więc nie wszystko Jezus wypełnił. Jeżeli ktoś wam mówi, że Jezus wszystko wypełnił, to nieprawda. A nawet jeżeli wypełnił święta wiosenne, to czy tym bardziej nie powinniśmy ich świętować, dlatego że w nich właśnie, tych świętach, zawarty jest Jezus Chrystus, który je wypełnił? Czy to nie ma sensu? Ale powiem wam, do czego doprowadza odrzucenie Bożych Świąt. Odrzucenie Bożych Świąt doprowadza do tego, że jest pustka. To tak jak byście mieli działkę, która jest świeżo przekopana, piękna ziemia, wyrównana, wyplantowana i nic tam nie zasieliście. Po prostu ona jest pusta. To w tym miejscu na pewno pojawią się chwasty. Możecie być tego pewni, one się natychmiast pojawią. I dokładnie to samo dzieje się w momencie, kiedy odrzucamy Boże Święta. Czyli nie wypełniamy tego programu, który Bóg zakodował w nas, czy chce w nas zakodować, prawda? Żebyśmy pełnili Jego wolę. I w momencie pojawiają się chwasty. I wtedy bardzo łatwo diabłu jest nas przekonać, żebyśmy, no bo jest taka pustka w naszym życiu. Każdy dzień jest taki sam, no nic nie dzieje się, nie ma takich punktów odniesienia, nie ma takich checkpointów, czyli tych świąt, prawda? Bo sami je odrzuciliśmy przecież, nie chcemy ich poznawać, bo mówimy, a to Stary Testament. Czy na pewno, zapytaj Boga, czy to na pewno już jest nieaktualne. Ja nie mówię o tym, żeby było jasne, że to jest źródło waszego zbawienia. Absolutnie nie. Zbawieni jesteśmy z łaski przez wiarę. Nie od nas to pochodzi, jest to darem od Boga. Nie możemy do tego niczego dołożyć. Jednak, będąc zbawieni z łaski przez wiarę, powinniśmy z miłości do Boga wypełniać Jego wolę. Również jeżeli chodzi o święta. Właśnie dlatego, że nie wypełniając ich, natychmiast diabeł sieje konkol. I to zielsko natychmiast wschodzi. I wtedy zaczynamy obchodzić różnego rodzaju imprezy tego świata, imieniny, urodziny, dni tego, dzień tego, dzień tamtego. Po prostu niczym się nie różnimy od tego świata. Tak sobie uświadomiłem ostatnio, że ktoś może powiedzieć, no ale to taki tam zwyczajny dzień. Włączcie telewizor tego dnia, kiedy jest jakiś dzień, dzień czegoś tam, kogoś tam. Od rana do wieczora będą o tym bębnić. Więc jeżeli Babilon ze swoimi stacjami nadawczymi bębni o tym pełno w kółko i po prostu każdą lukę zapycha tą informacją, to zapytajcie sami siebie, a przede wszystkim zapytajcie Boga, czy to jest ważne dla diabła, żebyśmy wypełniali jego wolę, nawet w takich drobnych rzeczach. Diabeł też ma swoje święta. On próbuje jakby podrabiać Boga i go jakby kopiować. Oczywiście są to nieudolne kopie, ale to są kopie. Więc jeżeli Bóg mówi, ja oddzieliłem Moadim, czyli moje święte dni, oddzielone dni, w których chciałbym, abyście zachowywali się w ten i w ten sposób, to diabeł mówi dokładnie tak samo. Ja za to oddzieliłem te i te dni i chcę, żebyście w te i te dni zachowywali się w ten i ten sposób. I my to robimy. Bo, moi drodzy, czym różni się? Czym różni się święto powiedzmy Jom Kippur od święta imienin. Jedno i drugie jest świętem. Jest to wyjątkowy dzień w kalendarzu. Oddzielony wyjątkowy dzień w kalendarzu, w którym zachowujecie się inaczej niż codziennie, niż powszedniego dnia. I w jednym dniu pełnicie wolę Boga, to co Bóg nam nakazał robić tego dnia, a w drugim dniu pełnicie wolę tego świata, to co ten świat wam nakazał robić tego dnia. I dzięki temu, że to robicie, nie ujrzycie Boga, bo nie ujrzycie Jego cech charakteru, nie ujrzycie Jego planu zbawienia, nie poznacie w pełni Jego charakteru, bo jesteście wymieszani. Wymieszani to jeszcze połowa złego, bo jeżeli byście świętowali Boga, święta Boga Izraela i jednocześnie świętowali święta tego świata, czyli bożka tego świata inaczej, no to jesteście letni. Jest w was trochę tej gorącej wody. Ale w większości przypadków to jest tak, że ta gorąca woda jest w ogóle wylana gdzieś do zlewu, a napełniona jest tylko ta zimna woda. I ludzie pełnią tylko i wyłącznie wolę tego świata. Czyli przychodzi kartka w kalendarzu i mówię, oho, dzisiaj to jest taki dzień, dzisiaj muszę zrobić to i to. To jest wypełnianie, to jest świętowanie czegoś, co diabeł wam nakazał. Takim książkowym przykładem jest święto tak zwanych Trzech Króli. Zobaczcie, jeszcze kilka lat temu dosłownie nie było tego święta, to był zwyczajny dzień. Natomiast Babilon zdecydował, że będzie to święto. I dzisiaj, gdyby ktoś uruchomił kosiarkę i ciął trawę tego dnia, to ktoś powie, bezbożnik, co on robi? Bo przecież dzisiaj jest czerwona kartka w kalendarzu, jest święto, on ścina trawę. Więc zobaczcie, jaki absurd. Jeszcze kilka lat wcześniej był to zwyczajny dzień, gdzie ludzie ścinali trawę. Teraz natomiast jest to dzień święty. Babilon to uświęcił i nie możesz nic w tym dniu robić. Tak samo wyobraźcie sobie, że ktoś ma urodziny czy imieniny i nie składacie mu życzeń. I po prostu jest obraza. Jak to jest możliwe? Bo przecież w kalendarz wskazuje dzisiaj datę wyjątkową, a ty nie reagujesz na to. Zobaczcie, jaka to jest sprytna sztuczka diabelska, jak on zaprogramował natychmiast, to jest natychmiast programuje ludzi. I zobaczcie, jaki to jest paradoks. Święto, które zostało wymyślone 5 lat temu, jest wyniesione na piedestał. Natomiast święta, które istnieją przez tysiące lat, które zostały nadane przez samego Boga, są wrzucone do kosza i mówimy, dobra, tam, co tam, przecież to ważne, przecież to nie jest istotne. I wiecie, co jest najciekawsze? W sumie to takie smutne trochę, że kiedy wyrzucamy święta Babilon, kiedy wyrzucamy święta Boga do kosza, to robimy to po prostu tak, wiecie, jakby pstryknąć palcem. Po prostu bez żadnych emocji, bez żadnego przemyślenia, po prostu to było w Starym Testamencie, Jezus wypełnił, dobra, uff, okej, super, nie muszę tego przestrzegać. Natomiast jeżeli ktoś z wierzących, ja mówię cały czas o wierzących ludziach, wierzących w Boga, jeżeli ktoś natomiast miałby usunąć święta Babilonu, czyli na przykład nie obchodzić imienin i urodzin. O jakie to wyrzeczenie jest? Straszne. A co ludzie powiedzą? A co rodzina powie? No jak to? No przecież ty masz urodziny. Ktoś ci wyśle życzenia, a ty powiesz, że ty nie obchodzisz tego dnia i będzie po prostu afera. Coś jest w ogóle, jak reagować? Co zrobić? Jak żyć? Nie da się. Zobaczcie, jakie to jest smutne. Przyjrzyjcie się temu sami. Ja dzielę się z wami tylko i wyłącznie moimi przemyśleniami. Absolutnie nikomu nie narzucam mojego sposobu myślenia. Absolutnie nie. Od tego jest Duch Święty. Ja absolutnie nigdy nie stawiałem się w jego roli i nigdy oby Bóg mnie chronił przed tym, żebym się stawiał w roli Ducha Świętego. Natomiast dzielę się z wami tym, co obserwuję. Sami to zbadajcie, sami sprawdźcie genezę tych wszystkich zjawisk i zadajcie sobie pytanie, czy, i tutaj taki piękny werset ze Słowa Bożego, czy nie jest kłamstwem to, co trzymam w ręku? Bo ludzie trzymają w ręku pewne rzeczy, mówiąc, to taka piękna tradycja, to nic złego. Równie dobrze o wszystkim można tak powiedzieć. Równie dobrze można powiedzieć o tym, że figurkę się ma maryjną w domu, czy obrazek. Przecież to tylko obrazek. Co to takiego? Przecież ja nie kłaniam się temu, to tylko sobie wisi czy stoi. Równie dobrze można powiedzieć takie coś o flircie, będąc w małżeństwie. No co to takiego? Przecież to takie śmieszne, zabawne. W pracy to się robi, wszyscy to robią, to taka moda. Równie dobrze można powiedzieć o kradzieży coś takiego. No przecież to tylko, kurczę, no co tam, długopis wyniosłem z pracy, no co to takiego? Przecież to tylko długopis. I tak dalej, i tak dalej, prawda? Diabeł małymi kroczkami, diabeł nigdy nie przyjdzie do ciebie i nie powie, słuchaj, idź kogoś zabij. Bo to jest normalne, że natychmiast nasze sumienie by się ruszyło i byśmy próbowali się przed tym bronić i wypędzać te myśli. Diabeł przyjdzie i powie ci, musisz pełnić moją wolę, ale w takich małych kroczkach, w takich niegroźnych rzeczach. I wtedy człowiek nawet nie wie kiedy i zamiast widzieć obraz Boga, wypełniając Jego wolę, poznawać Boga, wypełniając Jego wolę, to tak naprawdę wypełnia wolę Babilonu, nie uświęca się. I dlatego bez uświęcenia, bez pełnienia woli Boga, jednocześnie nie pełnienia woli tego świata, bo to jest poprawne uświęcenie, nie poznamy woli Boga. Właśnie, to jest jeszcze ważna rzecz, że nie wystarczy pełnić woli świata. Przepraszam, nie wystarczy pełnić woli Boga, prawda? Nie wystarczy pełnić woli Boga, żeby się uświęcić. Trzeba też przestać pełnić wolę tego zepsutego świata. Bo kto jest przyjacielem świata? No właśnie. Nie bądźmy przyjaciółmi świata. Przyjaciel świata to nie jest ktoś taki, kto mówi, wow, jaki ten świat jest super, ja chcę tu żyć wiecznie tutaj na tym świecie i po prostu wow, ja tu sobie będę budował królestwo.
To też, oczywiście, ale przyjaźń ze światem, która oznacza nieprzyjaźń z Bogiem, to również bezwiedne wypełnianie woli tego świata. Świat drukuje nam kalendarze, w których nam nakazuje pewne czynności, a my to robimy. Robimy to. Jaki dajemy przykład? No zobaczcie, wszyscy to robią. Wszyscy to robią. Każdy poganin to robi. Czym my się uświęcamy? Jaki my dajemy przykład? I wielu ludzi powie, a to jest świetny moment ewangelizacji, taka impreza. Idziesz na taką imprezę urodzinową i to jest świetny element ewangelizacji. Kochani, jeżeli jedynym elementem ewangelizacji w waszych rodzinach jest Boże Narodzenie, Wielkanoc, imieniny, urodziny, to wiecie co? To to nic nie da. Bo jeżeli zwykłego dnia nie jesteś w stanie pójść i powiedzieć coś o Bogu, to naprawdę ci ludzie są w takiej ciemnicy, że nawet jak pójdziesz tam w urodziny, imieniny, Boże Narodzenie i Wielkanoc, to nic nie da. Naprawdę. To są pozory. Diabeł oczywiście, bo właśnie jeszcze odnośnie, bo tak skupiłem się tylko na takich imprezach świeckich, ale jeszcze na koniec powiedzmy sobie parę słów o imprezach religijnych. Wielu ludzi chodzi na imprezy typu Boże Narodzenie, bo to jest świetny element ewangelizacji. Ach, przerabiałem to. Słuchajcie, to jest pozór. To diabeł chwyta was w pułapkę, bo z jednej strony, okej, dobra, to jest jedyny sposób, bo niektórzy mówią, wiecie, to jest jedyny sposób, kiedy ja mogę Biblię wyjąć przy mojej rodzinie i oni na mnie nie krzyczą, bo to jest Boże Narodzenie i można przeczytać fragment jakiś z Biblii. I tak jak wspomniałem wcześniej, to jest pułapka diabła. W tym momencie ci ludzie dają ci taką iluzję. Idź, bo jesteś w stanie otworzyć Biblię tego dnia i przeczytać im fragment z Pisma Świętego. Niech ktoś mi powie, czy chociaż raz w przypadku jakiejkolwiek rodziny, jeżeli ktoś był na imprezie tak zwanej Bożego Narodzenia i przeczytał fragment Biblii swojej rodzinie, kto się tam wtedy nawrócił? Czy były takie przypadki? Bo ja nie znam takich przypadków. Oczywiście to są pozory. To jest taki, wiecie, ten czas takich religijnych świąt to już w ogóle jest niezła jazda. Na tym warto się skupić oddzielnie, ale powiem wam, może i wy to zauważyliście, że to jest czas takiego upojenia jakby alkoholowego. Ludzie są tacy zamroczeni. Są tacy zamroczeni, są często bardzo wtedy też kłótliwi, często wtedy różne rozróby mają miejsce. To jest naprawdę taka duchowa, pijacka uczta. I w tym czasie faktycznie ci ludzie są trochę tacy jakby zamroczeni, otumanieni i można otworzyć im Biblię i coś przeczytać, ale to jest jak grochem o ścianę. No i oczywiście nie wspominam już o tym, że to są przede wszystkim te klasyczne fragmenty, prawda, że no nie wiem, że po prostu Jezus narodził się w takich i takich warunkach, że nie było miejsca w gospodzie dla nich i tak dalej, prawda, dla Józefa i dla Marii. No to są, wiecie, no to są fragmenty, które nie zwojują wiele w duchowym życiu tych ludzi, no. To samo słyszą w kościele katolickim. Gdybyście im przeczytali dekalog, no to okej, no to jeszcze może jakaś szansa jest, ale z drugiej strony jak zaczniecie czytać im dekalog, to mówię, są dwie drogi. Albo was zaczną bluzgać, że po prostu nie, to nie ten fragment, weź już nas tu nie umoralniaj, albo się to odbije po prostu jak grochem o ścianę, bo to mówię, to jest czas takiego duchowego upojenia, w którym ludzie po prostu są totalnie zamroczeni. Zobaczcie, że ludzie często mają takiego kaca po tych świętach, prawda? Już nie mówię o kacu takim fizycznym, co w ogóle to też jest taki no owoc, którego tłumaczyć nie trzeba, skąd on pochodzi, więc to nie mogą być święta dane od Boga, bo w świętach danych od Boga ludzie by się nie upijali, tylko by wielbili Boga przede wszystkim, no po prostu nie grzeszyliby. Ale nawet ci, którzy nie piją alkoholu, to po tych świętach czują takiego kaca, takie po prostu wymęczenie, a przecież oni odpoczywają tego dnia, prawda? Ucztują, cieszą się. To powinien być czas regeneracji, a ludzie często są zmęczeni po tym, jakby przebiegli maraton. Ale mówię, to jest inny temat. Kochani, generalnie zachęcam was do tego, żeby pytać Boga. Przede wszystkim pytajcie Boga, co to jest to uświęcenie, jak ja mam się uświęcać? I skupmy się na tym fragmencie, że bez uświęcenia nikt nie ujrzy Boga. I pytajmy Boga, jak, Panie Boże, jak ja mam Cię ujrzeć, jak ja mam się uświęcić, żeby Ciebie ujrzeć tutaj, prawda? Bo w ten sposób nie tylko my, pełniąc wolę Boga i jednocześnie, ważna rzecz, co już powtarzałem wielokrotnie, i jednocześnie nie pełniąc woli tego świata, uświęcając się, czyli nie tylko zobaczymy obraz Boga, jaki ten Bóg jest, ale jednocześnie ten obraz Boga będziemy reprezentować innym. To jest ważne. Nie będziemy obrazu Boga reprezentować ludziom w momencie, kiedy będziemy wypełniać wolę tego świata. Przecież to jest chyba logiczne. A więc nie chodźmy na kompromisy, nie bądźmy letni, bądźmy albo zimni, jeżeli nie jest to jeszcze ten etap, w którym możemy być gorący, prośmy Boga o to, żebyśmy byli gorący, żebyśmy po prostu uświęcali się, prawda? Bo to naprawdę się nie opłaca. Te wszystkie babilońskie wymysły, one są tak puste, one są tak jak dzwon. One robią dużo hałasu, ale one są puste w środku.
Dużo kolorowych slajdów, ale tak naprawdę zero treści. I to naprawdę nikomu nie przynosi korzyści. Ani Bogu nie przynosi korzyści, ani nam samym nie przynosi korzyści, bo wtedy ten obraz Boga jest zanieczyszczony tymi liniami kodu programistycznego, który nie powinien się znaleźć w naszych sercach, w naszych umysłach. To wszystko, moi kochani. Dziękuję wam, że dotarliście do końca. Niech Duch Święty nas prowadzi, niech Duch Jezusa Chrystusa nas oczyszcza, niech nas uświęca, żebyśmy, tak jak Jezus Chrystus, będąc Jego uczniami, pełnili tylko to, co się Bogu podoba. Niech tak się stanie dla chwały Boga Ojca przez naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Amen. Pozdrawiam was. Do usłyszenia.